Dziewczyna z Tety to ósmy cud świata. Rozstąpił morze, gdy mnie tworzył. Uniwersytet Westcott. Nie wierzę, że chcesz zrezygnować.
I cannot believe you're not stepping with us this year. I've got to focus on getting into Harvard.
Pora zająć się Harvardem. W sieci jest film, na którym członkini Sigma Beta Beta uprawia seks na trawniku. Musisz zmienić wizerunek S B B na społecznie pożyteczny. Nadchodzą wielkie zawody.
Step competition coming up.
Ruchy. Ja ich tego nie nauczę. Wyrzucą mnie z Tety.
Black card would get revoked.
Ogarnij bałagan w S B B, a załatwię ci wejście na Harvard.
Mess go away, and I will guarantee you admission to Harvard.
Film Netflix.
I think I have a way to save your charter and get you reinstated.
Wiem, jak możecie wrócić do łask.
You would compete in a charity step show.
Weźmiecie udział w turnieju steppingu. Umiem tańczyć country.
I'm dancer. That surprises no one.
To nikogo nie dziwi.
Stepping will require an extraordinary amount of discipline, so don't drink during the week.
Stepping wymaga niesamowitej dyscypliny. Alkohol w tygodniu odpada. Spokojnie. Ruszać płaskie tyłki. Marsz. Mam doskonałe pośladki. Chcę wiedzieć, z kim pracuję.
Gotta see what I'm working with.
Już się napatrzyłam.
Seen enough.
Ty je uczysz?
In them, are you, Jam?
Zwariowałaś. Nie mogą się dowiedzieć, bo będę miała problem.
It is gonna get ugly.
Będzie dramat jak w telewizji.
Like Love and Hip Hop Reunion show ugly.
Uwielbiam je oglądać.
Love and Hip Hop Reunion shows, I know.
Wiem. Białe steperki? No wiem. Kto to wymyślił?
I've ever heard.
Pogięło cię, dziwko? Muszą współpracować, bo damy ciała. Potknęła się o swoje życie? Szkoda słów.
The shade is real.
Nikt was nie szanuje, bo nie szanujecie się nawzajem.
Each other.
Jeśli będziecie siostrami, to zapewniam, że macie szansę.
Build up the sisterhood. I promise you have a real shot.
Czemu nie?
I say hell yeah.
To wasza więź.
Sisterhood is your bond.
Nie dajcie jej rozerwać.
Do not let it break. You guys feel out of place.
Czujecie się oceniane. Zanim dostaniecie swoją szansę?
Like maybe they're judging you before you had a chance to express yourselves.
Dla was to dziesięć minut. Zalejecie się łzami, czy dosiądziecie skurwysyna? Jestem sąsiadką z Kapa.
I'm from Kappa next door.
Tupanie trzęsie całym domem.
You shook our house. You lost a row of totally irreplaceable shot glasses.
Potłukłyście nam niezastąpiony zestaw kieliszków.